Kocham ten zlew, który za każdym razem blup, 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 blup. Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dla tych, co są tutaj pierwszy raz, ja mam na imię Justyna. Jeśli jeszcze nie zasubskrybowałeś tego kanału, no to serdecznie Cię do tego zachęcam. Wtedy będziesz po prostu ze wszystkimi treściami na bieżąco. A dzisiaj będziemy gotować super bulion z takim azjatyckim sznytem. Będziemy do tego również gotować, smażyć tak naprawdę tofu, które będzie pełne smaku, a nie będzie smakować tak jak tektura. Oczywiście to, co dzisiaj przygotowuję, będzie wegetariańskie, a będzie można tą zupę tak naprawdę zrobić i przerobić na wegańską. Bo ja szczerze mówiąc jestem uzależniona od masła klarowanego i na nim smażę wszystko. Także baza zupy będzie na maśle klarowanym, ale Wy możecie zamiast tego użyć oczywiście oliwy albo jakiegoś innego tłuszczu, który lubicie. No dobrze, ja już nie przedłużam, bo gotowanie tej zupy jednak trochę zajmuje. To nie jest skomplikowane, bo ta zupa tak naprawdę gotuje się sama, ale ona musi się przynajmniej przez te dwie godzinki pogotować. No dobrze, to już nie, przedła- nie przedłużam i lecimy, gotujemy zupkę.
Do tego bulionu spokojnie możecie użyć resztek, jakichś liści od kalafiora, końcówek od brokuła, łodyżek od kolendry, zewnętrznych liści od cebuli. One naprawdę dadzą tutaj nam super smak. A konieczny na pewno będzie por, seler, liście limonki, które dadzą nam tutaj takiego azjatyckiego sznytu, marchewka, seler naciowy. Ja tu mam jeszcze takie biedne końcówki od zielonej cebulki, więc je też użyję. Konieczny będzie anyż gwiazdkowy, on da nam tutaj super aromat. No i jak do każdej tak naprawdę zupy, czosnek i cebula będzie niezbędna. Sos sojowy. Ja, jak widzicie, mam tutaj kilka zwiędłych liści jarmużu, więc je użyję. A Wy zamiast tego możecie użyć liści kapusty, kapusty pekińskiej bądź liści z kalafiora. Będą też super tutaj grały.
No i nasz kluczowy, można powiedzieć, składnik, grzyby shiitake. One są tutaj niezbędne, to jest nasz zastępnik mięsa. Możecie w tym przepisie użyć jeszcze pieprzu syczuańskiego, jednak nie jest to konieczne, ale na pewno będzie tutaj konieczny pieprz czarny. Grzyby shiitake zalewamy wrzątkiem. Dzięki temu pozbędziemy się różnych nieczystości, które na tych grzybach się znajdują i to jest całkiem normalne. Marchewkę obieramy. Moim zdaniem marchewka musi być obrana do bulionu, inaczej daje takiego nieciekawego aromatu, przynajmniej ta stara, zimowa. Seler również obieramy. Tego chyba nie znoszę najbardziej, obierania selera. Przekrajamy pora na pół i go dokładnie myjemy. Zobaczcie, por przeważnie w środku jest bardzo piaszczysty. Jeśli go dobrze nie umyjemy, później w zupie będziemy mieli piasek i chyba nikt nie lubi piasku między zębami, gdy je zupę. Selera naciowego kroimy w takie grubsze kawałki, byle jakie tak naprawdę. Z cebulą robimy to samo, aczkolwiek ja tutaj sobie pokroję tylko pół cebuli, a resztę wrzucę w całości. Na tłuszczu podsmażamy selera i cebulę. Gdy już nam się to zbrązowi trochę, dorzucamy dwie gwiazdki anyżu, trochę pieprzu syczuańskiego, trochę pieprzu czarnego i dwa, trzy liście limonki. Więcej nie wrzucajcie, bo później zupa będzie smakować jak Ludwik. Gdy już wszystko ładnie nam się skarmelizuje, przyprawy wydobędą swój aromat, zalewamy to sosem sojowym.
Dorzucamy resztę warzyw, czyli marchewkę, por, jarmuż, seler, cebulę razem z łupinami. To jest bardzo ważne. Resztki, które zamroziliśmy wcześniej. Ale tak jak mówiłam, resztki nie są konieczne do tego bulionu, ale koniecznie dajmy grzyby shiitake i wodę, w których one się moczyły. Tylko uważajcie, żeby tych całych brudów nie wlać do zupy. Dodajemy jeszcze czosnek i rozgnieciony imbir. O imbirze wcześniej zapomniałam Wam powiedzieć. Koniecznie imbir w tej zupie musi być. No i zalewamy wszystko wodą, tak aby warzywa były przykryte, ale żeby nie było więcej wody niż warzyw. No to teraz zabierzemy się za tofu, które zamarynujemy w przepysznej marynacie. Tofu kroimy w kostkę. Do marynaty potrzebny będzie nam proszek chili wymieszany z sezamem. I jeśli go Wam się uda kupić, to super, bo on naprawdę ma fajny aromat. Ale jeśli nie, to użyjcie po prostu proszku chili. Pasta miso. Ja tutaj mam typ czerwony, ale możecie użyć takiej, jaką lubicie. Olej chili. Olej sezamowy oczywiście, bo ja kocham olej sezamowy i praktycznie wszędzie go dodaję. Sos sojowy i mirin. Tutaj na tym ujęciu zapomniałam nagrać czarny ocet chiński, ale on również będzie nam potrzebny. Jeśli go Wam się nie uda zdobyć, możecie go śmiało zastąpić octem balsamicznym, tylko tym takim bardziej płynnym, nie tym gęstym. Do marynaty dodajemy cztery łyżki sosu sojowego, trzy łyżki mirin, dwie łyżki czarnego octu chińskiego, ale tak jak mówiłam, możecie go spokojnie zastąpić octem balsamicznym, łyżeczka chili, łyżeczka pasty miso, trochę oleju z chili, oleju sezamowego, cztery łyżki wody I wszystko dokładnie, dokładnie mieszamy. Zróbcie to najlepiej rózgą, bo pasta miso bardzo ciężko się rozpuszcza. Ja lubię marynatę robić w pudełku plastikowym. Gdy wrzucę tofu do tej marynaty, mogę po prostu pudełko plastikowe zamknąć i swobodnie nim potrząsać, żeby każdy kawałeczek tofu był dokładnie pokryty marynatą. Wstawiamy tofu do lodówki na jakieś trzydzieści minut, żeby się zamarynowało. Smażymy je z obu stron na taki brązowy kolor. Mmm, jak to pachnie. To tofu to jest mistrzostwo świata. Koniec z bezsmakowym, papierowym tofu. To tofu naprawdę jest w smaku cudowne. Uwierzcie mi, koniecznie musicie wypróbować tą marynatę. Pak choya kroję wzdłuż, on wtedy najładniej się układa. I blanszuję go w bulionie. To jest mój taki tip dla Was. Mniej mycia, szybciej i od razu można zblanszować właśnie pak choya w bulionie, gdy on się gotuje. To samo robię z grzybkami enoki. Makaron gotuję. Tutaj wybrałam z czarnego ryżu, ale możecie użyć makaronu ryżowego, udon, czy po prostu zwykłego makaronu do ramenu, albo nawet spaghetti będzie tutaj fajnie działał. Wszystkie składniki gotowe, zabieramy się za wykładanie. Z tego bulionu możemy zrobić spokojnie miso ramen, czyli na dno talerza wykładam łyżeczkę pasty miso, zalewam odrobiną bulionu i mieszam. Na to wykładam makaron, wcześniej zblanszowany pak choi, grzybki enoki, trochę grzybów shiitake z bulionu, u mnie nic się nie marnuje.
Na talerz oczywiście musi trafić nasze tofu, które jest no sztosem. Naprawdę. Całą zupę możecie przystroić zieloną cebulką. Ja jej nie miałam, więc dodałam kiełki rzodkiewki. Ale zielona cebulka będzie tutaj najlepiej pasować. Zalewam wszystko bulionem i polewam jeszcze kilkoma kroplami oleju z chili. No i nasz ramen, miso ramen jest gotowy. Zobaczcie, jak ta zupa wygląda. Od razu ma się ochotę ją zjeść. A jak pachnie? Och, szkoda, że tego nie czujecie.
No dobrze, to testujemy, co nam tutaj wyszło. Mm. Mm. Można powiedzieć, że zrobiliśmy miso ramen, bo ja na samo dno wyłożyłam to miso i naprawdę mega fajnie smakuje. No, no cudo w ogóle, a tofu? Mm. Tofu z tą marynatą to jest po prostu mistrzostwo świata. <clears throat> I tutaj, jeśli kupicie, <clears throat> sorry, chili, jeśli kupicie y, takie tofu, które jest takie, wiecie, bardziej zbite, nie jest takie miękkie jak to tofu, które ja tutaj miałam, to koniecznie, koniecznie przed marynowaniem je odciśnijcie. Po prostu zawincie w ręcznik papierowy i postawcie na to tofu coś ciężkiego, na jakieś dziesięć minut, piętnaście. Ono się pozbędzie jakby tej samej, tej całej wody ze środka i wtedy jak je będziemy marynować, to ono tak wciągnie tą marynatę i po prostu będzie miało smak i będzie dobre, no bo tofu samo w sobie to jest raczej bez smaku, i, a niektóre to smakują naprawdę jak tektura. Ten bulion to jest po prostu poezja. I to jest super opcja, myślę, że dla osób zapracowanych, bo możecie sobie właśnie w weekend taki bulion ugotować, większy garnek i później tą zupę jakby zmieniać, bo na przykład ja teraz dodałam pasty miso, ale możecie wymieszać sobie z tą marynatą, też będzie super, super to działało. Możecie inny rodzaj miso dodać, yy, możecie dodać chociażby tylko trochę sosu sojowego.
Też będzie super, super to smakowało. I co jest konieczne w tym bulionie? Na pewno trzeba dodać grzyby shiitake, ponieważ w bulionie wegańskim no to jest taki naprawdę zamiennik mięsa. Shiitake mają ten smak umami i o, wtedy właśnie z, z tymi grzybami shiitake ten bulion jest taki pełny, ten smak nie jest wtedy taki płaski. A poza tym, jeśli gotujecie bulion, to ja polecam w ogóle gotować bulion z resztek. Ja, jak widzieliście, miałam trochę resztek, czyli jakieś tam końcówki od yy, kolendry, jakieś, nie wiem, liście od kalafiora na przykład super z bulionem współgrają, albo te końcówki od brokuła, też zajebiście w ogóle to będzie grało. Te wszystkie takie zewnętrzne warstwy cebuli też zamrażajcie i wtedy na przykład w weekend gotujcie sobie wielki gar bulionu i możecie naprawdę z tego zrobić milion zup, nie tylko azjatyckich, bo e, na przykład jakieś zupy kremy, czy coś w tym stylu. Później bulion możecie dodać do sosów. Naprawdę jest e, tego, tego mnóstwo opcji. No dobrze, mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał. Dajcie znać, jeśli odtworzycie ten przepis. Możecie mnie oznaczyć na przykład na Instagramie. Tam również wrzucam dużo inspiracji kulinarnych. No i chyba widzimy się następnym razem. Do zobaczenia, pa! Ja tymczasem sobie zjadam tą zupę. Mm. Mm. To tofu po prostu jest ogień. Pak czojek. <clears throat> O, chili.